Cześć, witam Cię bardzo gorąco, zapraszam Cię na kolejną lekcję z cyklu A co było na maturze? Tym razem zajmiemy się funkcjami. Zapraszam! Zadanie numer jeden to jest zadanie z arkusza maturalnego w terminie poprawkowym sierpień C K E dwa tysiące dwudziesty trzeci, zadanie dwunaste za jeden punkt. Funkcja f jest określona dla każdej liczby rzeczywistej x wzorem f od x równa się i w liczniku x odjąć k, w mianowniku x kwadrat dodać jeden, gdzie k jest pewną liczbą rzeczywistą. Ta funkcja spełnia warunek f od jeden równa się dwa. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Wartość współczynnika k we wzorze tej funkcji jest równa. Odpowiedź A minus trzy, odpowiedź B trzy, odpowiedź C minus cztery i odpowiedź D cztery. Ta funkcja jest podana dla maturzysty takim wzorem f od x i mamy ten wzór. W treści było powiedziane, że ta funkcja jest określona dla każdej liczby rzeczywistej. Możemy dopisać, że dziedziną tej funkcji jest zbiór liczb rzeczywistych, ale jeżeli widzisz takie sformułowanie określona dla każdej liczby rzeczywistej, to ty się dziedziną po prostu nie przejmujesz. W domyśle ta dziedzina to są liczby rzeczywiste. Jest to dość logiczne, bo popatrzmy na mianownik. Dziedzinę tutaj akurat moglibyśmy tylko przemyśleć, jeżeli chodzi o mianownik, bo w mianowniku nie może być zero. X podniesiony do kwadratu to i tak jest liczba e, nieujemna. Dodać jeden na pewno będzie dodatnia, czyli na pewno w mianowniku nie wyjdzie zero. To taka pogadanka, ale w zasadzie tym się nie przejmujemy, ale chciałam to też wyjaśnić, że to sformułowanie określona dla dowolnej liczby rzeczywistej, tak, zawsze określona ta funkcja, to znaczy w domyśle dziedzina to są liczby rzeczywiste, ale to jakby i tak nie będzie miało wpływu na rozwiązanie w tym wypadku. Dlaczego? Dlatego, że powiedziane jest, że f od jeden to się równa dwa, a to k występujące jakieś tam mamy wyliczyć i mamy wybrać prawidłową odpowiedź. Otóż tak się składa, że jeżeli y, widzimy we wzorze f od x, a tu mamy f od jeden, to znaczy, że ten x to musi być jeden. Logiczne, prawda? Czyli do wzoru tej funkcji ja będę w miejsce x wstawiała jeden, w miejsce każdego x, czyli piszę pod spodem. jeden odjąć k, no bo za k nie wiem co podstawić, przez jeden do kwadratu dodać jeden, no i równa się oczywiście dwa. No dwa piszę, no bo tak mi podali, to jest warunek w zadaniu, tak? Ten był warunek podany przez C K E, że dla tej funkcji zachodzi taki warunek, że f od jeden to jest na pewno dwa. I ty z tego warunku skorzystaj, wyznacz k. No dobra.
Czyli jeden odjąć k podzielone przez, no bo tego się nie dało wykonać, jeden do kwadratu, no to wiemy, to jest jeden plus jeden to jest dwa. Równa się dwa. Proponuję razy dwa, żeby nie było mianownika, dość nie lubimy mianowników w równaniach, czyli mnożymy obustronnie przez ten mianownik, mamy jeden odjąć k, to się równa dwa razy dwa, cztery. No i teraz minus k zostawiamy po tej stronie, jedynkę przerzucamy, będziemy mieć cztery odjąć jeden, czyli minus k to się będzie równało trzy, pomnożymy albo podzielimy przez minus jeden, to nie ma znaczenia i mamy, że k to się równa trzy razy minus jeden, to jest minus trzy. No i wyszło nam to k, czyli w tym wypadku odpowiedzią prawidłową w tym naszym zadaniu jest odpowiedź A. Zadanie numer dwa to jest zadanie z arkusza maturalnego w terminie poprawkowym sierpień C K E dwa tysiące dwudziesty trzeci, zadanie czternaste za dwa punkty. W kartezjańskim układzie współrzędnych x i y narysowano wykres funkcji y równa się f od x. Zobacz rysunek. Maturzysta miał przed sobą taki rysunek, ładnie z tymi kółeczkami takimi zamalowanymi. I teraz to zadanie było czternaste, więc było tak. Zadanie czternaście kropka jeden. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Funkcja f jest rosnąca w przedziale. Odpowiedź A. Przedział od minus pięć do czterech. Odpowiedź B. Przedział od pięć do siedem. Odpowiedź C. Przedział od jeden do pięć. Odpowiedź D. Przedział od minus jeden do pięć. Są to wszystko przedziały obustronnie domknięte. No i druga część, zadanie czternaście kropka dwa, czyli jakby drugi podpunkt do tego zadania. Zapisz poniżej w postaci sumy przedziałów zbiór wszystkich argumentów, dla których funkcja f przyjmuje wartości większe od jeden. Ja to zapisałam na tablicy, bo to jest bardzo ważne. My teraz musimy inteligentnie, posługując się tym wykresem, my wykresu nie możemy zmienić, musimy powiedzieć po pierwsze, dla jakiego przedziału funkcja jest rosnąca. Czyli tak, popatrzymy sobie na ten wykres. Ja tutaj akurat mam narysowany na zielono, ale to nie ma znaczenia. Patrzymy na tą, tą część wykresu, którą widzimy. I teraz tu patrzymy, tu jest funkcja stała, tu też jest funkcja stała, tu jest funkcja malejąca, a tu jest funkcja rosnąca. Czyli widzimy, że ten kawałek nam mówi o funkcji rosnącej. Ale my, podając przedział, to my nie patrzymy na y, tylko my patrzymy zawsze przy monotoniczności, dla jakich x-ów funkcja jest rosnąca. Czyli my patrzymy sobie, o, zaczyna odtąd rosnąć i na tym kończy. Czyli zaczyna od piątki, kończy na siódemce. Czyli będzie to oczywiście przedział od piątki do siódemki. Można napisać x należy od piątki do siódemki. Natomiast no, tutaj jak mamy odpowiedź A, B, C, D, to nie mamy wyboru, nie dopisujemy tam na siłę x należy, bo to nie ma sensu. Chodzi o samo podanie przedziału. Jest to przedział obustronnie domknięty od piątki do siódemki. Ta nasza funkcja w tym kawałeczku rośnie. No i dobrze, i koniec. I teraz zadanie czternaście kropka dwa. Funkcja f przyjmuje wartości większe od jeden. I tutaj jest już takie troszkę trudniejsze. Wartości większe od jeden.
Ym, wartości to są oczywiście y. Więc dobrze jest sobie tak pomóc na tym naszym układzie, który Ty będziesz miał w arkuszu maturalnym, ja tutaj przygotowałam, zaznaczyć sobie wartość równą jeden. Co prawda mają być wartości większe od jeden, ale my sobie tą jedynkę zaznaczmy, ona jest tutaj, y wartość. Ja ją taką zaznaczę linią przerywaną, prawda? Będzie nam wtedy łatwiej zapisać, dla jakich to argumentów. My mamy podać przedział tych argumentów. Możemy dopisać funkcja f przyjmuje wartości większe od jeden dla x należącego, ale w treści było powiedziane, żeby zapisać sam przedział bądź sumę przedziałów, tak? Czyli tutaj same te przedziały wystarczą. No ale ja tutaj dopisałam jeszcze dla x należącego, nie ma to znaczenia. Dobrze. Czyli popatrzmy, funkcja nasza, czyli ta zielona na, na, naszych, na naszym tutaj wykresie ma mieć wartości większe od jeden, czyli ma być wyżej niż jeden. To widzimy, w tym kawałku jest git, bo ma wartości większe od jeden, nawet wiemy jakie wartości, równe cztery, ale nieważne, większe od jeden. W tym kawałku git też tak samo, dotąd też jest bardzo dobrze, wszystko są wartości większe od jeden, ale nie koniec. Jeszcze wartości większe od jeden są w tym kawałeczku, aż łącznie z tą kropką. Oczywiście łącznie z tą kropką, z tą kropką, z tą kropką. Natomiast gdzie będzie tylko problem? Problem będzie taki, że popatrzmy, w tym miejscu jest wartość jeden, ale ma być, mają być wartości większe od jeden, czyli tu muszę zrobić kółeczko puste, jak sobie chcę tak pomagać, nie? Bo mogę w ogóle nic nie rysować po tym, ale tak Ci będzie łatwiej zrozumieć. No i tutaj w tym miejscu jest wartość równa jeden, a ja mam napisane wartości większe od jeden, czyli tutaj będę musiała zrobić też jakby kółeczko otwarte. No i teraz odpowiednio napiszę przedział. Będzie to pierwszy ten kawałek cały, czyli będzie od minus siódemki, na x patrzymy, do minus piątki, suma. Teraz patrzymy znowu, ten kawałek się zaczyna od minus czwórki, domkniętej. I lecimy, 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 dokąd tak się dzieje? Do dwójki widzimy tutaj, do dwójki, tylko że otwartej. I jeszcze tutaj mi się nie zmieści, to napiszę pod spodem suma. Jeszcze jest jeden kawałeczek, który ma wartości też większe od jeden. To będzie od piątki do siódemki. Czyli napiszemy sobie od piątki do siódemki, tylko że tak, piątka miała wartość równą jeden, a nie może być, ma być większa od jeden. Czyli nawias otwarty, a siódemka jak najbardziej, tu jest kółeczko zamalowane, tu wartość jest bardzo duża, sześć, nie? Czyli jak najbardziej zgadza się z treścią. Czyli mamy w zasadzie w tym wykropkowanym miejscu wpisać to, suma to, suma to, prawda? No to ja dopisałam dla x należącego, no bo tak ładniej po prostu wygląda, ale tak naprawdę chodziło o same te napisanie tych przedziałów.
Zadanie numer trzy to jest zadanie z arkusza maturalnego w terminie dodatkowym czerwiec C K E dwa tysiące dwadzieścia cztery, zadanie jedenaste za dwa punkty. Na rysunku pierwszym w kartezjańskim układzie współrzędnych x y przedstawiono wykres funkcji f. Każdy z punktów przecięcia wykresu funkcji f z osią o równaniu y równa się dwa ma obie współrzędne całkowite. Zapisałam to. To C K E też podało w treści, żeby nie było niedomówień, że tam ktoś nie widzi, że ma być liczba całkowita. I był przygotowany rysunek jeden, zawierający tylko to, co tutaj u mnie narysowane jest na niebiesko. Dobrze. I teraz zadanie jedenaście kropka jeden. Uzupełnij poniższe zdanie. Wpisz odpowiedni przedział w wykropkowanym miejscu tak, aby zdanie było prawdziwe. Zbiorem wszystkich rozwiązań nierówności f od x jest mniejsze lub równe dwa jest przedział. I mamy wykropkowane, za chwilkę będziemy to robić. I druga część. Zadanie jedenaście kropka dwa, czyli jakby drugi podpunkt. Na rysunku drugim, ale ja zrobiłam to na tym samym, tylko użyłam kolorów, no bo ja mogę użyć kolorów, więc użyłam koloru zielonego, żeby narysować e, ten wykres funkcji g. Zresztą podpisane było e, f od x to był rysunek pierwszy, a g od x to był rysunek drugi, więc ja też podpisałam. I na tym rysunku drugim w kartezjańskim układzie współrzędnych x, y przedstawiono wykres funkcji g, powstały w wyniku przesunięcia równoległego wykresu funkcji f wzdłuż osi O X o cztery jednostki w lewo. I ja zapisałam, że f, jak przesuniemy cztery jednostki w lewo, to ma nam wyjść funkcja g. Widać na tym moim rysunku łącznym, że tak właśnie się dzieje, że powstaje mi funkcja g po przesunięciu te mm, cztery jednostki w lewo. I teraz dokończ zdanie, wybierz odpowiedź A, B albo C oraz odpowiedź jeden albo dwa. Funkcje f i g są powiązane zależnością. I teraz tak, odpowiedź A y, oznacza, że g od x ma wzór f od x plus cztery. Odpowiedź B oznacza, że g od x ma wzór f od x minus cztery. Odpowiedź C oznacza, że g od x ma wzór f od x i odjąć cztery. I dalej mamy oraz mają takie same. Odpowiedź pierwsza dziedziny, odpowiedź druga zbiory wartości. Więc to jest typowo zadanie e, przy użyciu wykresu odpowiedz na odpowiednie, pyta- odpowiednie pytania. No to tak, najpierw patrzymy sobie na rysunek e, pierwszy, który mamy w naszym arkuszu maturalnym. U mnie to jest ta część z niebiesko narysowaną funkcją, funkcją f. I teraz f od x jest mniejsze lub równe dwa. E, tutaj będziemy chcieli narysować sobie, pomóc sobie troszeczkę, narysować w tym układzie właśnie tą prostą y równa się dwa. Czyli na dwójce, tam gdzie mamy dwójkę na y, tak, y równa się dwa, narysuję taką prostą linię przerywaną. I tu jest bardzo ważna ta informacja, że to przecięcie tego f-a, czyli tej naszej niebieskiej funkcji na moim e, wykresie, Tej niebieskiej funkcji z prostą y równa, y równa się dwa ma obie współrzędne całkowite. Czyli tu musi być liczba całkowita, taką malutką kropkę zaznaczę. No jest faktycznie, bo przecina się na y, tutaj zerze, prawda? X jest równe zero. Tak? I tu musi być liczba całkowita, gdyby ktoś nie widział. No faktycznie jest, przecina się dla x równego cztery. No i teraz f od x jest mniejsze lub równe dwa. Czyli my mamy po- powiedzieć, że f od x jest mniejsze lub równe dwa jest przedział. Sam przedział napiszemy sobie. Tak, czyli nas interesuje tylko i wyłącznie ta część wykresu tego f, widzimy, patrzymy tylko na ten niebieski f, żeby mm, f od x, czyli te wartości, te, te niebieskie, tak, te punkty niebieskie, były mniejsze lub równe dwa. Czyli nas interesuje tylko ta część, że poniżej tej dwójki, mniejsze lub równe poniżej, oczywiście łącznie z tymi punktami, które już zamalowałam wcześniej na czarno. Czyli jaki to będzie przedział? Będzie to przedział, patrzymy na x. Będzie to przedział od zera, tak, od zera do czwórki. I jest to przedział obustronnie domknięty, bo dla zera też jest spełniony ten warunek, dla czwórki też. No i pomiędzy zerem a czwórką jak najbardziej wszystkie wartości są mniejsze lub równe dwa. Więc tylko i wyłącznie patrzymy na wykres i odpowiednio z niego rozumujemy. Tutaj dosyć kluczowe było to, że faktycznie my wiemy, że obie współrzędne są całkowite, żebyśmy dobrze przecięli, bo ktoś może się zastanawiać, a czy to nie jest czasem cztery przecinek zero jeden, nie? Dlatego napisane w treści, żeby nie było niedomówień, wszystko jest idealnie. Dlatego tak, też taka też mamy tutaj taką odpowiedź, przedział obustronnie domknięty od zera do czwórki. Dobra, przechodzimy do jedenaście kropka dwa. <clears throat> Naszą funkcję f, tą naszą niebieską, przesuwamy cztery jednostki w lewo. Powstanie funkcja g. Widać to, <clears throat> maturzysta widział to na rysunku numer dwa. A ja tutaj przedstawiłam to na mojej jednej planszy, tak? I to jest o cztery jednostki w lewo. Tutaj dobrze by było przypomnieć sobie, jak powstaje wzór, no bo przecież popatrzmy, w odpowiedziach A, B, C musimy jedną wybrać, jest wzór, tak? Przypomnijmy sobie taki wzór, który no fajnie jest pamiętać, jak jest przesunięcie, jak jest przesunięcie prawo, lewo, góra, dół, to jest taki wzór f od x odjąć p i dodać q. Jak pamiętasz, to super. I wtedy to p, samo p, mówi nam o przesunięciu prawo-lewo, a to Q tutaj mówi nam o przesunięciu góra-dół. Czyli skoro ja przesuwam w lewo, to znaczy, że będę miała odjąć cztery, prawda? No to moje P to oznacza, to oznacza, tu zapiszemy, że moje P to się równa minus cztery, no bo przesuwam w lewo. Jak w prawo, to by było moje P cztery. No to skoro tak, no bo to jak też niektórzy z Was umieją współrzędne wektora. Wektor miał współrzędne P i Q.
Ale jak nie, nie masz pojęcia o wektorze, bo nie musisz mieć na poziomie podstawowym, no to tak wystarczy ten wzór dobrze skojarzyć, bo wtedy właśnie my, jak mamy le- w lewo, to wiemy, że p jest równe minus cztery. Jak w prawo, to by było p równe cztery. Czyli jak jest p równe minus cztery, to ja będę miała we wzorze f od x minus minus cztery. Tak zapiszę. F od x minus minus cztery. Czyli jednym słowem f od x dodać cztery. Minus i minus da mi plus. Czyli ewidentnie odpowiedzią prawidłową jest tutaj odpowiedź A. Czyli jakby pierwsza część zrobiona i jeszcze druga część. Oraz mają takie same. I teraz co? Czy dziedziny mają? Popatrzmy na nasz, na nasz wykres. Czy dziedziny? Dziedziny, przypominamy, to są x-y, nie? Dziedziny to są tutaj x-iki napiszę, a zbiory wartości to są y. Tak, tak szybciutko, żeby rozumieć. No to popatrzmy, jak przesunęłam w lewo, to mi się x-y zmieniły. Tu mi się wykres zaczyna od minus piątki, a ten się zaczynał od minus jedynki niebieski. To na pewno dziedziny nie. A zbiór wartości przykładam ręce od dołu do góry. Popatrzmy, moja niebieska zaczyna tu swój wykres, tu kończy i moja zielona zaczyna tu wykres i tu kończy. Czyli takie same mają zbiory wartości. Czyli w odpowiednim miejscu w arkuszu maturalnym trzeba będzie wybrać i zapisać A dwa. To jest prawidłowa odpowiedź w tym zadaniu. Zadanie numer cztery to jest zadanie z arkusza maturalnego w terminie dodatkowym, czerwiec C K E dwa tysiące dwudziesty czwarty, zadanie dwunaste za jeden punkt. Funkcja y równa się f od x jest określona za pomocą tabelki. I tu była przygotowana dla maturzysty tabelka. Były x, minus dwa, minus jeden, zero, jeden, dwa i pod spodem y odpowiednio minus jeden, zero, jeden, zero, trzy. Oceń prawdziwość poniższych stwierdzeń. Wybierz P, jeżeli stwierdzenie jest prawdziwe, albo F, jeśli ono jest fałszywe. Pierwsze stwierdzenie. Funkcja ma dokładnie ta nasza F jedno miejsce zerowe. Prawda, fałsz. I drugie stwierdzenie. Wykres funkcji w kartezjańskim układzie współrzędnych x y, tej naszej funkcji f, jest symetryczny względem osi O Y. Ja tutaj w skrócie napisałam, e, prawda, fałsz mamy i mamy tutaj to uzupełnić, prawda? Mamy powiedzieć, które jest prawdą, które jest fałszem. Przygotowałam tutaj taki malutki układ współrzędnych, bo szczególnie do tej drugiej części być może niektórzy tego w głowie nie będą dali rady, więc dlatego przygotowałam, ale nie ma takiej oczywiście konieczności. Zacznijmy od początku. Funkcja ma dokładnie jedno miejsce zerowe. Przypomnijmy sobie, miejsce zerowe to jest taki argument, dla którego wartość wynosi zero. No to popatrzmy. Wartość, czyli y, gdzie jest zero? Tu jest zero i tu jest zero. Czyli tak naprawdę tu mamy jedno miejsce zerowe i tu mamy drugie miejsce zerowe. Minus jedynka i jedynka to są miejsca zerowe. Dwa. A piszę w treści, że dokładnie jedno miejsce zerowe, czyli absolutnie fałsz.
No i druga część, w kartezjańskim układzie współrzędnych wykres tej funkcji jest symetryczny względem osi O Y. Myślę, że po tych wartościach już niektórzy widzą, prawda, że to też będzie fałsz, ale jeżeli tego do końca nie widzisz, nawet jeżeli tego pierwszego do końca nie widzisz, to tabelkę dobrze jest przenieść na układ współrzędnych, na wykres, prawda? No to spróbujmy postawić kropki. Dla minus dwójki mamy minus jeden wartość, tu stawiamy kropeczkę. Dla minus jedynki mamy wartość zero, tu stawiamy kropeczkę. Dla zera mamy wartość jeden, tu stawiamy kropeczkę. Dla jedynki mamy wartość zero, tu stawiamy kropeczkę. No fajnie, super. Ale niestety dla dwójki wartość jest trzy, tu stawiamy kropeczkę. I tak naprawdę po tych jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, po tych pięciu kropeczkach, które absolutnie nie możemy połączyć, bo my mamy tylko funkcję określoną dla pięciu xów, nie wolno tego połączyć, po tych kropeczkach my już jesteśmy w stanie powiedzieć, że są dwa miejsca zerowe, czyli to był fałsz, prawda? Jak Ci było ciężko tak, to z wykresu też jest fajnie to odczytać. No i czy zachodzi symetria względem osi Y? Absolutnie nie. Gdyby ten punkt był tutaj, to by się odbił na tą stronę, on by się odbił na tą. Ten by się odbił na tą, ten by się odbił na tą. A ten jest na osi Y, nigdzie się nie musi odbijać przy symetrii względem osi Y. No a ten punkt po prostu jakby się miał odbijać, to by musiał pójść tu, a tutaj nie ma tego punktu. Więc dlatego widać, że ten wykres sam w sobie nie jest symetryczny względem osi Y. Czyli jeżeli ja poodbijam te kropki, to wykres mi się zmieni, bo ta kropka pójdzie mi tu, a jej nie ma, ta kropka pójdzie mi tu, a jej nie ma. Czyli nie zachodzi ta symetria, ten wykres sam w sobie nie jest symetryczny względem osi Y, prawda? Nie można mówić tutaj o tej symetrii względem osi Y. Zadanie numer pięć to zadanie z arkusza maturalnego w terminie poprawkowym sierpień C K E dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zadanie dziewiąte za dwa punkty. Funkcja y równa się f od x jest określona za pomocą tabelki. Ja tą tabelkę przepisałam. Mamy kolejno x minus sześć, minus cztery, minus dwa, zero, dwa, cztery, sześć. I pod spodem odpowiednio y minus trzy, minus cztery, cztery, jeden, pięć, zero, dwa. Uzupełnij poniższą tabelę, wpisz w każdą pustą komórkę tabeli właściwą odpowiedź wybraną spośród oznaczonych literami od A do E. I teraz mamy, to było zadanie dziewiąte, więc dziewięć kropka jeden. Największa wartość funkcji f jest równa. Ja w skrócie napisałam f max. I dziewięć kropka dwa. Miejsce zerowe funkcji f jest równe. Ja w skrócie napisałam x zero. I tu w te puste miejsca mamy wpisać. Może odpowiedź A jeden, odpowiedź B dwa, odpowiedź C cztery, odpowiedź D pięć, czy też odpowiedź E sześć. No okej. Patrzymy sobie tutaj na naszą funkcję. To jest oczywiście funkcja y równa się f od x, zdefiniowana tutaj jako w postaci tabelki, tak? Czyli my mamy tak to rozumieć, że dla x minus sześć mamy wartość minus trzy, dla x minus cztery mamy wartość minus cztery i tak dalej.
Dobrze, no to dziewięć kropka jeden. Najpierw jest informacja największa wartość, albo słownie wartość największa, albo w skrócie F max. Wartość, przypomnijmy sobie, wartość to są Y. Y to są wartości, czyli poszukajmy najwyższej, tej największej wartości. No widać, że piąteczka jest największą wartością. Ona jest osiągnięta dla x równego dwa, ale proszą nas w tej dziewięć kropka jeden, żeby podać, ile wynosi największa wartość. No to ewidentnie pięć, czyli w tym wypadku pięć to będzie odpowiedź D. Tutaj w to miejsce wpisujemy D. Dobrze. No ale teraz dalej, dziewięć kropka dwa, miejsce zerowe. Ja w skrócie napisałam x zero. Przypomnijmy sobie, co to było miejsce zerowe. Miejsce zerowe to jest taki argument, dla którego wartość wynosi zero. Czyli znowu ta wartość męczymy. Tylko ja teraz nie szukam największej z tych wartości tutaj, oczywiście tych y-ów, tylko szukam tej wartości równej zero. Czyli tutaj znalazłam tą wartość zero, ale uwaga, mnie interesuje miejsce zerowe, czyli x mnie interesuje. Czyli ja patrzę, dla jakiego x jest osiągnięte to zero. Czyli dla jakiego x mamy do czynienia właśnie z wartością równą zero, nie? No dla czwórki. No to szukam sobie, gdzie była czwórka, mianowicie czwórka w tych odpowiedziach to jest odpowiedź C, czyli wpisuję sobie tutaj w to miejsce właśnie nie cztery wpisuję, tylko C. Czytamy ze zrozumieniem. Czasem młodzież się myli i wpisuje tutaj po prostu, ile wynosi ta wartość pięć i miejsce zerowe cztery. To jest poprawnie, tylko że no, mamy używać tych odpowiedzi A, B, C, D, E, więc używajmy odpowiednich literek, żeby poprawnie takie szybkie, przyjemne zadanko rozwiązać. Analizując arkusze maturalne z poprzednich lat, możemy łatwo dojść do wniosku, że jeżeli chodzi o właśnie dział funkcji, to komisja egzaminacyjna bardzo lubi te zadania dawać w formie albo testowej, albo jakiegoś prawdy fałszu, albo jakiejś wybieranki, albo jakieś dopisywanki, wykropkowane miejsca. Więc troszkę to będą zadania zamknięte, troszkę to mogą być zadania otwarte, ale na pewno nie będą to zadania na szaloną ilość punktów. Tutaj w zasadzie e, musimy umieć podstawowe własności funkcji, czyli musimy wiedzieć, że funkcja rośnie, maleje, musimy znać dziedzinę, zbiór wartości, musimy umieć podawać argumenty odpowiednie, e, czyli tak jakby mu-, musimy umieć czytać wykres, czyli wszystko skupia się wokół wykresu. Dostajemy wykres albo dostajemy tabelkę, no różne mogą być zadania. Oczywiście możemy też dostać wzór i jak jest wzór, no to wiadomo, że będziemy bardziej liczyć. Mam nadzieję, że troszeczkę sobie powtórzyliśmy różne sposoby zapisywania funkcji i to za pomocą tabelki, za pomocą wykresu, za pomocą wzoru. Jeżeli chcesz jeszcze poćwiczyć funkcję, zapraszam Cię oczywiście na moją stronę internetową ajkamat kropka p l, gdzie możesz skorzystać z mojego kursu online właśnie z funkcji, powtórzyć sobie funkcję, również jeszcze prześledzić inne sposoby zapisywania funkcji, żeby swój wynik maturalny jeszcze podciągnąć.
Zapraszam Cię tak samo również gorąco na mój kanał na YouTubie. Jest tam masę materiału, masę powtórek, również z funkcji. Korzystaj, żeby wynik na maturze był jak najlepszy, żeby Cię satysfakcjonował, żebyś dostał się na upragnione studia i dalej mógł kontynuować naukę jeszcze na wyższym poziomie. Ja zapraszam bardzo serdecznie na kolejne spotkanie ze mną.